To jest pyszne.
Mm, takie dobre.
Wiem.
<laughs> Widzę cukierki. Dawaj cukierki, teraz. Co?
Co? Nie.
Nie.
Co? Nie. O, oddawaj.
Tak, dawaj to, chuliganie. Dzięki.
A.
Dorwij go, Alex.
Nie, jest za silny.
Chcesz się pobawić, Alex?
Tak, nie ma chuligana. O nie, chuligan idzie, Jason. Nie, nie, nie. A, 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 a.
To mój plac zabaw. Wypad! Nie, chcemy bawić się.
Tak, chcemy wspólnie. Nie idziemy. A, a, a.
Mój plac zabaw.
Pobawmy się tu samochodami.
A, chuligan! Wypad! To mój samochód. Wydwaj! Out! Okej.
Okej, okej.
Biegnij, Alex.
O! O, Jason, chuligan nas tępi. Potrzebujemy planu.
Tak.
O, masz jakiś?
Tak mam.
Okej. Dobra, chodźmy. No to gramy. Dobra, chuligan idzie.
Dawaj piłkę.
Weź sobie. Nie ma tak. Ja ci dam. Nie ma takiego grania.
Ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha! Pa! Chodźmy do samochodu!
Wow, to auto jest takie super! Oh yeah! Pomysł! Teraz lepiej! Muzyka!
Co? Jason jest w samochodzie. Nie ma jeżdżenia dla dzieci. No, no, no. Jason?
E, tak?
Jason, dzieci nie mogą jeździć z przodu. Wychodź już! Musisz iść do tyłu. Zapnij pasy. Teraz lepiej. Jason, zapnij pas.
Dobra. Banany. Nie chcę bananu.
Jason! Co ty zrobiłeś? Zatrzymuję samochód. Co? Banan? Banany na ziemi, no nie. Jason! Tak nie można. Jason, nie można rzucać bananów na ziemię.
Sorry. Sorry, sorry.
Hej, Jason! Nie ma biegania. Jason, stój!
Co?
Nie możesz biegać. To jest niebezpieczne. Musisz poczekać na mnie.
No... Dobra.
Nie ma biegania, okej? Dobra. Jason, Jason, nie płacz. Nie można za dużo płakać. Trzeba popłakać, a potem być silnym. Hmm?
Dobra, jestem silny.
Dobra robota. Bądź silny. A, aż mi się chce.
Alex śpi. Nie ma spania. Alex? Alex?
Tak?
Nie ma spania.
Okej. Nie będę spać na zewnątrz już więcej. To może być niebezpieczne.
Dobra robota, Alex. Jestem z ciebie dumny.
Chodź. Hej, jesteśmy w domu. Co? Jason, żadnych butów w domu. Nie wolno.
Hmm, dobra, sorry.
Dobrze, dom musi zostać czysty.
Jemy.
Chwila, chwila, chwila. Musisz przecież umyć ręce najpierw, Jason.
Okej.
Ręce muszą być wyczyszczone przed jedzeniem. Dobra robota. Teraz możesz jeść.